Cześć! Dziś porozmawiamy o czymś, co może wydawać się trudne, ale każdy powinien to znać. O tym, jak funkcjonuje osoba narcystyczna w relacjach i dlaczego nowe związki często powtarzają te same schematy. Może wydawać się, że wszystko zaczyna się idealnie. Uśmiechy, zachwyt, obietnice, ale czy naprawdę tak jest? Za pozorną perfekcją kryją się wzorce zachowań, które powtarzają się z partnera na partnera, a wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, że uczestniczy w cyklu, który nie przynosi prawdziwej bliskości. W tym materiale przyjrzymy się 7 kluczowym aspektom, które pokazują, jak osoba narcystyczna buduje wizerunek, unika odpowiedzialności, kontroluje relacje i reaguje, gdy jej schematy zostają zakłócone. Zrozumienie tych mechanizmów daje moc, pozwala chronić siebie, rozpoznać wzorce i świadomie reagować. Zostań ze mną, bo to może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na relacje. Drodzy widzowie, nasze małe, ale pełne pasji grono zmierza do osiągnięcia 1000 subskrybentów. Byłoby nam ogromnie miło, gdybyście wsparli nas, subskrybując nasz kanał. Szczerze za to dziękujemy. Razem możemy się rozwijać i tworzyć coś wyjątkowego. Miłego oglądania! Numer 1. Iluzja szczęścia. Dlaczego nowa osoba nigdy nie wystarcza? Na początku wszystko wygląda jak piękna opowieść o spełnieniu. Osoba o narcystycznych skłonnościach wchodzi w nową relację z ogromnym entuzjazmem, jakby wreszcie odnalazła kogoś, kto pasuje do idealnego obrazu, który chce pokazać światu. Z zewnątrz widzimy zachwycone spojrzenia, starannie dobrane fotografie, pełne czułości gesty i pozorną zgodę, która ma sprawiać wrażenie trwałego szczęścia. To właśnie ta pierwsza faza, niezwykle intensywna, barwna i efektowna, wywołuje złudzenie, że nowa osoba jest tą właściwą. Jednak za tą perfekcyjnie przygotowaną prezentacją kryje się zupełnie inny mechanizm. Osoba o narcystycznym sposobie funkcjonowania nie kieruje się spokojnymi, dojrzałymi uczuciami, lecz poszukuje bodźców, które pozwalają jej poczuć się wyjątkowo i podkreślić własną wartość. Nowa relacja staje się bardziej sceną niż prawdziwym spotkaniem dwóch osób. Wszystko ma być efektowne, przyciągające uwagę, pełne energii i zachwytu. Takie wejście w znajomość działa niczym fajerwerki. Wygląda imponująco, ale trwa krótko, bo wymaga nieustannej intensywności i świeżości, których żadna relacja nie jest w stanie podtrzymać bez przerwy.
W pewnym momencie ta początkowa ekscytacja zaczyna słabnąć. Pojawiają się zwyczajne sytuacje, codzienne obowiązki, chwile wymagające szczerości i spokojnego dialogu. To właśnie tutaj uwidacznia się prawdziwa trudność. Osoba o narcystycznych tendencjach nie potrafi utrzymać tego samego poziomu zaangażowania, ponieważ fascynacja nie jest oparta na głębszym przywiązaniu, raczej na wrażeniu, jakie nowa osoba wywołuje w pierwszej fazie znajomości. Jeśli nowa osoba nie oferuje już elementu zaskoczenia, jeśli staje się bardziej naturalna i zwyczajna, w głowie narcystycznej strony zaczyna pojawiać się niepokój. Z czasem owa osoba zaczyna analizować swoje wcześniejsze decyzje. Zastanawia się, czy rzeczywiście dokonała właściwego wyboru. Wewnętrzne napięcie, z którym trudno jej sobie poradzić, nie jest wyrażane wprost. Zamiast tego przenoszone jest na nowe otoczenie. Zaczynają pojawiać się drobne komentarze, porównania, nieprzyjazne spojrzenia, a czasem także chłód emocjonalny, który trudno zrozumieć. Nowa relacja, jeszcze niedawno idealizowana, powoli staje się źródłem frustracji. Taka osoba nie potrafi przyznać przed sobą, że doświadcza rozczarowania czy wątpliwości. Zamiast tego szuka zewnętrznych przyczyn. Nowa osoba, która jeszcze niedawno była przedstawiana jako wyjątkowa, nagle przestaje spełniać oczekiwania. Zostaje postawiona w sytuacji, w której cokolwiek zrobi, wydaje się niewystarczające. Każde pytanie może być uznane za zbyt dociekliwe, każda granica za próbę ograniczenia, każdy znak niezależności za zagrożenie dla kreowanego wizerunku. W tym momencie iluzja zaczyna pękać. To, co z zewnątrz wygląda jak szczęśliwa historia, w rzeczywistości traci równowagę. Osoba narcystyczna zaczyna tęsknić nie tyle za prawdziwą więzią, ile za utraconym poczuciem kontroli, podziwem czy idealizacją, które miała wcześniej. Nowa relacja przestaje być źródłem emocjonalnego pobudzenia i staje się przypomnieniem, że żadne nowe początki nie są w stanie wypełnić wewnętrznej pustki. Tak właśnie powstaje paradoks. Mimo całej intensywności i pozornego zachwytu, nowa osoba nigdy nie wystarcza. Nie dlatego, że brakuje jej czegoś ważnego, ale dlatego, że osoba o narcystycznym sposobie postrzegania siebie i świata nie potrafi budować relacji opartych na stabilności i wzajemności. Tam, gdzie potrzebna jest równowaga, pojawia się oczekiwanie nieustannego podziwu. Tam, gdzie potrzebna jest szczerość, pojawia się obawa przed jej konsekwencjami. Ta iluzja szczęścia jest więc tylko chwilową dekoracją, piękną, intensywną, ale nietrwałą. Kiedy światła gasną, kiedy emocje opadają, zaczyna się prawdziwy obraz, nieustanny cykl poszukiwania nowości, który nigdy nie kończy się pełnym zadowoleniem. I właśnie dlatego żadna nowa osoba nie jest w stanie wypełnić przestrzeni, którą próbuje się zastąpić krótkotrwałym zachwytem. Numer 2.
Projekcja i ukryte napięcia. Jak osoba narcystyczna przenosi wewnętrzny chaos na otoczenie. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że osoba o narcystycznym sposobie funkcjonowania doskonale panuje nad sobą, nad sytuacją i nad swoim wizerunkiem. Prezentuje się jako pewna siebie, stabilna i przekonana o własnych racjach. Jednak pod tą powierzchnią kryje się delikatna, bardzo podatna na zranienie struktura emocjonalna, której ta osoba sama często nie chce dostrzegać. Gdy pojawia się poczucie niepokoju, zawahania lub obniżonej pewności siebie, nie potrafi przeżyć tego wewnętrznie. Zamiast zatrzymać się i przyjrzeć emocjom, natychmiast przenosi je na zewnątrz, na ludzi znajdujących się najbliżej. Psychologowie określają ten proces mianem projekcji, czyli mechanizmem polegającym na tym, że własne trudne odczucia są przypisywane innym. Osoba narcystyczna robi to niemal automatycznie. Jej wewnętrzne napięcie, którego nie umie nazwać, przekształca się w oskarżenia, sugestie czy nieprzychylne interpretacje. Nowa osoba w jej życiu staje się lustrem, w którym odbija się cały niewypowiedziany niepokój. Każde pytanie, każda naturalna potrzeba bliskości czy jasności może zostać odebrana jako krytyka, podważanie albo nawet zagrożenie. Z czasem ten mechanizm narasta. Wewnętrzny chaos, którego osoba narcystyczna nie chce uznać, zaczyna być prezentowany jako czyjeś rzekome błędy, niedociągnięcia czy te niewłaściwe zachowania. Co ciekawe, im większy niepokój odczuwa w środku, tym bardziej intensywnie reaguje na zewnątrz. To, co mogłoby zostać spokojnie wyjaśnione, urasta do rangi problemu. Zwykła różnica zdań staje się pretekstem do tworzenia narracji, w której winę przenosi się na drugą stronę. To przenoszenie odpowiedzialności ma jeszcze jeden wymiar. Pomaga osobie narcystycznej podtrzymać obraz własnej doskonałości. Przyznanie, że popełniła błąd, że coś ją zraniło lub że czuje niepewność, byłoby dla niej zbyt bolesne. Dlatego poszukuje zewnętrznych źródeł napięcia. Nie po to, by je zrozumieć, ale po to, by uniknąć konfrontacji z własnym wnętrzem. Mechanizm ten działa jak tarcza, która ma chronić przed refleksją, choć jednocześnie niszczy spokój relacji. Nowa osoba w jej życiu, nawet jeśli początkowo była idealizowana i przedstawiana jako ktoś wyjątkowy, zostaje niespodziewanie postawiona w trudnej sytuacji. To, co wcześniej było zachwytem, stopniowo ustępuje miejsca chłodowi, drobnym uwagom, cichym pretensjom czy porównaniom z innymi. Jest to dla niej niezrozumiałe, bo nie wynika z jej zachowania, lecz z emocji, które nie należą do niej. To odbicia tego, czego osoba narcystyczna nie chce zaakceptować w sobie.
Projekcja ta splata się często z subtelną formą dystansu. Osoba narcystyczna zaczyna reagować rezerwą, jakby chciała pokazać, że coś jest nie tak, ale nie potrafi jasno powiedzieć co. W rzeczywistości nie chodzi o zachowania drugiej osoby, lecz o emocje, które pochodzą z wnętrza samego narcystycznego partnera. Ta wewnętrzna walka rośnie i odbija się na atmosferze relacji, tworząc poczucie niepewności i dezorientacji. Warto zrozumieć, że taka osoba nie działa w ten sposób z kalkulacji, ale z potrzeby ochrony własnej samooceny. Czuje dyskomfort, którego nie potrafi nazwać, dlatego przenosi go na kogoś innego. To mechanizm obronny, nieustannie obecny i powtarzalny. Zamiast poradzić sobie z emocjonalnym napięciem, próbuje je od siebie odepchnąć, nieświadomie obciążając nim nową osobę w swoim życiu. Z czasem projekcja prowadzi do coraz większego dystansu, frustracji i poczucia, że coś nie jest tak, jak było na początku. Ta niespójność jest charakterystyczna dla relacji z osobą narcystyczną. Intensywny początek, po którym pojawia się złożona sieć emocjonalnych przeniesień. To właśnie one sprawiają, że w relacji zaczyna brakować spokoju, stabilności i wzajemnego zrozumienia. Dlatego zrozumienie mechanizmu projekcji jest tak ważne. Pozwala uświadomić sobie, że wiele trudnych momentów nie wynika z zachowania nowej osoby, lecz z wewnętrznego świata kogoś, kto nie potrafi stanąć twarzą w twarz z własnymi uczuciami. Zamiast je przepracować, przenosi je na zewnątrz, tworząc złudzenie, że problem tkwi w drugim człowieku. W rzeczywistości jednak to echo niewyrażonych emocji, które szukają ujścia tam, gdzie jest najbliżej, w nowej relacji, która miała być początkiem czegoś pięknego, a w pewnym momencie staje się przestrzenią odbijającą czyjeś wewnętrzne napięcie. Numer 3. Starannie tworzony wizerunek. Jak osoba narcystyczna buduje fasadę idealnego życia. Z zewnątrz wszystko wygląda jak z doskonale zaplanowanej kampanii. Eleganckie zdjęcia, starannie dobrane kadry, uśmiechy pełne harmonii i chwile prezentowane tak, jakby codzienność była niekończącą się opowieścią o spokoju i sukcesie. Osoba o narcystycznym sposobie funkcjonowania doskonale rozumie, jak silną moc ma wrażenie, dlatego świadomie kreuje obraz, który ma ukazywać ją jako kogoś spełnionego, wyjątkowego i godnego podziwu. Ten idealny świat prezentowany w mediach społecznościowych jest jednak tylko zewnętrzną warstwą, wybraną, przefiltrowaną i precyzyjnie ułożoną. Każdy szczegół ma pełnić określoną rolę. Zdjęcie z rodziną ma pokazać stabilność, wspólne chwile mają podkreślać harmonię, a codzienne ujęcia z pozornie prostych wydarzeń mają tworzyć obraz osoby, która zawsze jest pogodna, uporządkowana i szczęśliwa.
To nie jest przypadek. To strategia mająca wzmocnić wizerunek, który ma wywoływać podziw otoczenia. Co ciekawe, im bardziej starannie tworzona jest ta fasada, tym większe prawdopodobieństwo, że skrywa ona zupełnie inną rzeczywistość. Za zamkniętymi drzwiami wcale nie panuje ta lekkość i równowaga, którą można zobaczyć w mediach. Tam, gdzie kamera nie dociera, pojawia się napięcie, niewypowiedziane emocje, nieporozumienia i poczucie dysonansu. Właśnie dlatego tak wiele osób jest później zaskoczonych, gdy nagle słyszy, że relacja, która na pierwszy rzut oka wyglądała perfekcyjnie, kończy się lub przechodzi przez trudniejszy okres. Jednak dla osoby narcystycznej nie liczy się to, co realne, liczy się to, co widoczne. To, jak wygląda zewnętrzna strona życia, pełni rolę ochronnej tarczy. Im bardziej przekonujący jest wizerunek, tym łatwiej jest ukryć własne wątpliwości i wewnętrzne napięcia. Dlatego ogromną wagę przykłada do detali. Nawet najprostsze momenty potrafi przedstawić tak, aby wyglądały lepiej niż w rzeczywistości. Spacer staje się rodzinną bajką. Wspólne zdjęcie zamienia się w dowód szczęścia, a dekoracja domu ma krzyczeć: zobaczcie, wszystko układa się idealnie. Media społecznościowe sprzyjają takiemu podejściu, umożliwiają pokazanie tylko tego, co wygodne, piękne i efektowne. Nic dziwnego, że dla wielu odbiorców wizerunek osoby narcystycznej wygląda jak inspiracja, a nawet dowód na to, że odnalazła życiową równowagę. Tymczasem to często tylko fragment, celowo oderwany od całości. To, co trudne, niewygodne lub wymagające refleksji, jest zwykle pomijane. Nowa osoba, która pojawia się w jej życiu, również staje się częścią tej strategii wizerunkowej. Zdjęcia z nią mają podkreślać harmonię, poczucie wyjątkowości i stabilność, choć w rzeczywistości relacja dopiero się tworzy i nie ma w niej jeszcze prawdziwej głębi. Każdy gest, każda wspólna chwila jest przedstawiana tak, jakby miała potwierdzić: popatrzcie, teraz wszystko jest idealne. Jednak nowa osoba szybko może dostrzec, że za tą spektakularną fasadą kryje się atmosfera pełna wymagań, presji i oczekiwania perfekcyjności. Każde odstępstwo od scenariusza, każda chwila słabości czy niedoskonałość może zostać odebrana jako zagrożenie dla starannie budowanego wizerunku. Relacja przestaje wtedy być przestrzenią naturalności, a zaczyna przypominać scenę, na której trzeba odgrywać określoną rolę. To właśnie ta rozbieżność między tym, co pokazywane światu, a tym, co dzieje się w ciszy, tworzy jeden z najbardziej widocznych znaków relacji z osobą narcystyczną. Kiedy ktoś jest tak bardzo skoncentrowany na zewnętrznym odbiorze, trudno mu stworzyć autentyczną więź opartą na szczerości i wzajemności. Dlatego im bardziej perfekcyjnie wygląda czyjeś życie w mediach społecznościowych, tym częściej kryje ono historię o napięciu, ukrytych trudnościach i braku prawdziwego spokoju.
Fasada stworzona przez osobę narcystyczną jest piękna, dopracowana i przekonująca, ale jest tylko fasadą. I prędzej czy później ta różnica między obrazem a rzeczywistością zaczyna być widoczna dla tych, którzy znajdują się najbliżej. Numer 4. Powtarzalny schemat. Dlaczego osoba narcystyczna traktuje nową osobę tak samo jak poprzednią? Na początku nowa relacja może wyglądać jak świeży rozdział, pełen energii i obietnic. Osoba narcystyczna potrafi stworzyć wrażenie, że tym razem wszystko potoczy się inaczej, że trafiła na kogoś wyjątkowego, kogo naprawdę docenia i rozumie. Jednak za tą atrakcyjną atmosferą kryje się mechanizm, który od lat pozostaje niezmienny. To nie nowa osoba kształtuje relację, lecz powtarzalny wzór, według którego narcystyczna strona funkcjonuje. W pierwszej fazie pojawia się intensywny zachwyt. Nowa osoba wydaje się kimś idealnym, niemal doskonale dopasowanym do wyobrażeń narcystycznej strony. Jednak ten etap opiera się na emocjonalnym uniesieniu, a nie na prawdziwym poznaniu. Gdy pierwsze wrażenie zaczyna słabnąć, ujawnia się dobrze znany schemat. Nowa osoba z czasem zaczyna wyrażać własne zdanie, naturalne potrzeby czy granice, czyli to, co tworzy zdrową relację. Dla narcystycznej strony takie zachowania mogą jednak brzmieć jak niezależność, która budzi niepokój. Każde pytanie lub zwykła prośba może zostać odczytana jako sygnał, że druga osoba oddala się od idealnego obrazu. Wtedy narcystyczna strona reaguje w sposób, który powtarza się w każdej relacji. Najpierw subtelną rezerwą, później dystansem emocjonalnym. Mechanizm działa automatycznie. Narcystyczna osoba nie analizuje swoich reakcji, nie zastanawia się nad powtarzającym się wzorcem. Przypisuje trudności nowej osobie, choć ta zrobiła jedynie to, co w naturalnych relacjach jest zupełnie normalne. Wówczas pojawiają się porównania z przeszłością. Narcystyczna strona zaczyna uważać, że kiedyś było łatwiej lub spokojniej, mimo że poprzednie relacje przebiegały dokładnie tak samo. Z czasem intensywność początkowych emocji zanika, a nowa osoba zaczyna odczuwać zmieniającą się atmosferę. To, co wcześniej było entuzjazmem i ciepłem, zmienia się w chłód, niejasność i dystans. Nie jest to jednak wynik jej działań, to echo tego samego cyklu, który powtarza się od lat. Właśnie dlatego każda kolejna relacja przebiega według identycznego scenariusza. Brak refleksji sprawia, że narcystyczna osoba nie wprowadza żadnych zmian w swoim zachowaniu. Każda nowa historia zaczyna się od intensywnej fascynacji, by później przejść w obojętność, gdy tylko druga strona pokaże swoje autentyczne cechy. Nowa relacja nie jest więc naprawdę nowa, jest kolejną odsłoną tego samego wzorca.
Dopóki narcystyczna strona nie spojrzy na siebie z dystansem, schemat będzie powtarzany raz za razem, niezależnie od tego, jak wyjątkowa i zaangażowana jest druga osoba. Numer 5. Brak odpowiedzialności. Nieustanna ucieczka przed autorefleksją. Osoba o narcystycznym sposobie funkcjonowania potrafi stworzyć wrażenie pewności siebie, siły i pełnej kontroli nad własnym życiem. Z zewnątrz wygląda to tak, jakby doskonale wiedziała, czego chce, podejmowała świadome decyzje i umiała kierować swoim światem bez najmniejszego zawahania. Jednak pod tą fasadą kryje się coś zupełnie innego. Głęboka niechęć do przyjęcia odpowiedzialności za swoje zachowania oraz konsekwencje, które z nich wynikają. Dla wielu osób naturalne jest zatrzymywanie się w trudnych momentach, analizowanie własnych reakcji, rozpoznawanie błędów i wyciąganie wniosków. To proces czasem wymagający, ale jednocześnie rozwijający. Tymczasem dla strony narcystycznej nawet delikatna sugestia, że mogła zachować się nieodpowiednio, jest odbierana jak zagrożenie. Autorefleksja wymaga przecież konfrontacji z własnymi słabościami, a to coś, czego narcystyczna osoba unika za wszelką cenę. W sytuacjach, które naturalnie skłaniają do przemyśleń, narcystyczna strona natychmiast poszukuje zewnętrznych przyczyn. Zamiast zastanowić się, jakie jej decyzje lub słowa przyczyniły się do pogorszenia relacji, przenosi odpowiedzialność na drugą osobę lub na okoliczności. Ten mechanizm jest tak głęboko zakorzeniony, że staje się automatyczną reakcją w niemal każdej trudniejszej sytuacji. W praktyce wygląda to tak, że narcystyczna osoba interpretuje zwykłe, codzienne sygnały jako coś, co nie ma z nią związku. Jeśli pojawi się konflikt, wina zostaje przypisana komuś innemu. Jeśli relacja zaczyna tracić równowagę, narcystyczna strona twierdzi, że to druga osoba zmieniła się, przestała rozumieć albo zrobiła coś nie tak. Tym samym odcina sobie możliwość zobaczenia własnego wkładu w sytuację, a brak takiej perspektywy sprawia, że historia powtarza się raz za razem. Ucieczka przed odpowiedzialnością sprawia również, że osoba narcystyczna nigdy nie buduje stabilnych, głębokich więzi. Aby relacja mogła rozwijać się naturalnie, konieczna jest zdolność do przyznania się do drobnych pomyłek, otwartość na dialog i gotowość na wzajemne zrozumienie. Tymczasem narcystyczna strona, nie podejmując autorefleksji, pozostaje emocjonalnie zamknięta, blokując rozwój bardziej dojrzałej komunikacji. Co więcej, brak odpowiedzialności prowadzi do nieustannego powtarzania tych samych decyzji. Osoba narcystyczna może zmieniać partnerów, znajomych czy środowisko, ale jej reakcje pozostają takie same. Każdy nowy etap życia przynosi te same trudności, ponieważ źródło problemu nie zostaje zauważone. To trochę jak oglądanie tego samego filmu od początku, tyle że w nowej scenerii treść nie zmienia się nigdy.
W chwilach, gdy druga osoba próbuje delikatnie zwrócić uwagę na pewne zachowania, narcystyczna strona może uznać to za podważenie własnego wizerunku. Zamiast przyjąć sugestię jako okazję do wzajemnego zrozumienia, odbiera ją jako sygnał, że traci swoją pozycję. Wtedy pojawia się dystans, chłód lub próba odwrócenia sytuacji, tak aby wyglądało, że problem nie dotyczy jej. Dlatego relacje z osobą narcystyczną często wyglądają tak, jakby kręciły się w kółko. Brak odpowiedzialności odbiera szansę na rozwój, bo tam, gdzie nie ma refleksji, nie ma też zmiany. Narcystyczna strona nie dostrzega, że to właśnie unikanie autorefleksji prowadzi do powtarzalności sytuacji, których w rzeczywistości można byłoby uniknąć. W efekcie osoba narcystyczna nieustannie ucieka, nie przed innymi, lecz przed samą sobą. Dopóki nie nastąpi wewnętrzna gotowość do przyjrzenia się własnym reakcjom, żaden nowy etap życia nie stanie się naprawdę nowy. Wszystko pozostaje tylko kolejną odsłoną tego samego scenariusza, w którym odpowiedzialność zawsze leży gdzie indziej, a możliwość zmiany zostaje zaprzepaszczona, zanim zdąży się pojawić. Numer 6. Długotrwałe relacje bez równowagi, kiedy pozory zastępują prawdziwą więź. Na pierwszy rzut oka relacje osoby narcystycznej mogą wyglądać na stabilne i trwałe. Zdjęcia, wspólne wyjazdy, starannie wyreżyserowane chwile tworzą wrażenie harmonii i trwałego związku. Jednak długość trwania takiego układu nie oznacza prawdziwej bliskości. To raczej schemat, w którym obie strony pełnią swoje role, a prawdziwe emocjonalne zaangażowanie pozostaje ograniczone. Narcystyczna osoba utrzymuje relację głównie wtedy, gdy spełnia ona praktyczne oczekiwania, zapewnia wygodę, stabilizację lub podtrzymuje pozytywny wizerunek. Nie chodzi tu o prawdziwą bliskość, lecz o funkcjonalność. Dzięki temu związek może trwać latami, nawet jeśli codzienna interakcja staje się powierzchowna. Spontaniczne rozmowy, szczere wyznania i autentyczne wsparcie ustępują miejsca przewidywalnym gestom i formalnym zachowaniom. Równocześnie narcystyczna strona często poszukuje bodźców z zewnątrz, nowych emocji, zachwytów czy osób, które potwierdzą jej wartość. Oficjalna relacja pozostaje, bo spełnia określoną rolę, ale prawdziwa wymiana uczuć jest minimalna. Druga strona może trwać w układzie z różnych powodów. Lęku przed samotnością, przywiązania, nadziei na zmianę lub wspomnienia intensywnych początków. Z czasem różnice między stronami stają się coraz bardziej widoczne. Narcystyczna osoba czuje się pewnie, bo relacja spełnia jej potrzeby kontrolne i wizerunkowe, natomiast druga strona odczuwa rosnący brak autentycznej bliskości i emocjonalnego spełnienia. Układ opiera się więc nie na więzi, lecz na przyzwyczajeniu.
funkcjonalności i korzyściach, które nie tworzą prawdziwej relacji. Gdy druga osoba zaczyna dostrzegać te różnice i podejmuje decyzję o zmianie, stabilność narcystycznej strony zostaje zachwiana. Jej poczucie kontroli oparte na długości i pozorach relacji nagle słabnie. To właśnie wtedy ujawnia się prawdziwe napięcie i dystans w związku. Długotrwała relacja bez równowagi jest jak piękna rama bez obrazu. Może robić wrażenie, lecz nie niesie prawdziwej treści. Dopiero dystans i świadome spojrzenie pozwalają zrozumieć, jak wiele było ukryte pod powierzchnią pozornego spokoju. Numer 7. Siła obojętności. Jak zatrzymanie reakcji zmienia dynamikę relacji. Jednym z najbardziej zaskakujących mechanizmów w relacjach z osobą narcystyczną jest efekt, jaki wywołuje obojętność. Narcystyczna strona przyzwyczajona jest do nieustannej reakcji otoczenia, uwagi, podziwu, potwierdzenia własnej wartości. Każdy gest, emocja czy słowo drugiej osoby staje się dla niej źródłem energii, sposobem na wzmocnienie poczucia kontroli i własnej ważności. Dlatego naturalną reakcją jest próba wywołania odpowiedzi, zachwytu, zmartwienia czy zazdrości. Gdy jednak druga strona przestaje reagować, nie podąża za manipulacjami i nie angażuje się w emocjonalne pętle, dynamika całego układu ulega zmianie. Brak przewidywalnej reakcji sprawia, że narcystyczna osoba traci poczucie kontroli. Jej wcześniejsze strategie, które do tej pory działały niemal automatycznie, przestają przynosić efekt. To moment, w którym zdolność narcystycznej strony do wpływania na emocje innych zostaje ograniczona. Obojętność nie oznacza jednak ignorancji czy wrogości. To świadome utrzymanie własnej stabilności emocjonalnej i nieangażowanie się w wywoływane konflikty czy dramaty. Osoba narcystyczna, przyzwyczajona do otrzymywania reakcji, nagle doświadcza pustki. Brak potwierdzenia jej znaczenia prowadzi do frustracji i zaskoczenia, bo mechanizmy kontroli przestają działać. W rezultacie obojętność staje się potężnym narzędziem ochrony siebie i odzyskiwania równowagi. To moment, w którym druga osoba przestaje być narzędziem do potwierdzania poczucia wartości narcystycznej strony, jednocześnie zmniejsza ryzyko powtarzania starych schematów, manipulacji, kontroli czy presji emocjonalnej. Psychologowie zauważają, że reakcja narcystycznej osoby na obojętność może być intensywna, bo odbiera jej to coś, na czym opierała dotychczas swoją moc, emocjonalną reakcję drugiej strony. Jednak dla osoby stosującej obojętność jest to oznaka siły, dystansu i zdolności do zachowania spokoju niezależnie od prób wpływania na nią. Najważniejszym efektem obojętności jest zmiana dynamiki relacji. Narcystyczna osoba nie może już czerpać satysfakcji z manipulacji, a druga strona odzyskuje autonomię. To kluczowy moment, w którym wzorce powtarzalnych schematów zaczynają tracić moc, a osoba świadoma może odzyskać poczucie kontroli nad własnym życiem. Ostatecznie obojętność nie jest brakiem reakcji z obojętności emocjonalnej, lecz strategią pozwalającą przerwać powtarzalny cykl. To moment, w którym siła własnych granic i spokój stają się najskuteczniejszą odpowiedzią na manipulacyjne schematy narcystycznej osoby. Na koniec zostawiam Ci dwa filmy, które pomogą lepiej zrozumieć filozofię stoicką. Jeśli nasze treści Ci odpowiadają, byłoby nam bardzo miło, gdybyś zdecydował się subskrybować kanał i zostać z nami na dłużej. Komentarze są zawsze mile widziane. Naprawdę lubię je czytać i chętnie odpowiadam na wszystkie wiadomości. Dbaj o siebie i dziękuję za oglądanie.